Dobra, mam jeszcze Rage Rally. Kolejną gierkę, kolejny rajd. O. Boże, Jezus Maria. Ale czuły ten jest. Pierdziele, mogę zmniejszyć. Nie mogę zmniejszyć. Ja pierdzielę. Ja dosłownie delikatnie klikam. Pierdzielę. Jaki to jest kuźwa czuły kursor jest, ty. Dosłownie milimetry, nie? Patrzcie, leciutki ruch. Zobaczcie, jaki skok ma. Arcade. Qdi. Nie, weźmiemy... A, ten ma więcej koniów. A już? A Rage to nie była przypadkiem też gierka z tego? A to też nie było... Jezus Maria, to jest... Raz tak, raz tak. To też nie robiło tego Erase'a, czy coś takiego? Jakie ciężkie sterowanie. Ja pierdzielę, ty. Nie chcecie wiedzieć, jak często, jak mocno trzeba klikać. Ja pierdzielę. Samochód sam się, sam się ślizga. Jak po lodzie. Nie wiem, czy nie za, za głośno jest, widzę u was. Bo oczywiście gra jest giga. Słuchajcie, ja mam ustawione na, wiecie na ile? Ja mam ustawione już na minus siedemnaście decybeli. I praktycznie jedzie pod korek, nie? Dźwięk. Nie, to nawet nie jest przyjemna jazda. Jezus Maria. No jakbyście normalnie, wiecie co mi to już przypomina? Tank Racer. Taka gierka była na P S jeden. Tam obiekty mają kurde po kilka ton i tutaj mam wrażenie, że jest to samo, nie? Dosłownie auto nie da się prowadzić w ogóle. To już lepiej się prowadziło to w e, Total Driving. Już lepszy model jazdy był. Zobaczcie. Masakra. Czekaj, są reklamy, może będzie ten. Nie, to... Aha, wszędzie są reklamy. To mi przypomina jak te gry od Midasa Chujasa. Rage, Rage. Masakra, ale ktoś musi nie lubić, kurna, y, miłośników gier rajdowych. Tragedia po prostu. To dopiero okrążenie jedno? Już myślałem, że kilka okrążeń zrobiliśmy. Jezus Maria, patrz. No przecież jak już wpadniesz w poślizg, to już dupa.
Nie polecam. Dobra, to będzie kolejna gra do wywalenia w takim razie. Z gier, które dzisiaj inst-, wczoraj, nie, to instalowałem wczoraj chyba. A propos Tank Racer, właśnie sobie ostatnio słuchałem takiego jednego D J-a, co robi mix z gier na P S X i nie tylko. No, już fajnie. Dedeko. A. Dedeko czy Dedogra? <laughs> Kuźwa, nie no, pierdzielę, tym się nie da sterować nawet. Masakra. I to jeszcze to, że kurna myszka ci zapindala, patrzcie. Jak sz-, zapierdylasz, nie? A. Oni specjalnie tak zrobili prędkość, bo kuźwa nie jesteś w stanie. Chodzi o to, żebyś nie wyszedł z gry. Jeszcze mieli czelność, kurna. Dobra, to nawet ja nie, się nie zastanawiam. Od razu to wypierdzielam. Jak to się nazywało? Rage Rally. Rage Rally, Rage Rally. Rage Rally. Ups. Holenderski, oczywiście, że tak.